Witamy serdecznie. Dziś mamy dziesiąty dzień lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Słowo Boże na dziś mówi: nawracajcie się i wierzcie w Boga prawdziwego, Chrystusa Króla Immanuela. Bóg z nami.
No, bo wszyscy są, są pasterzami, nauczycielami, mają jakieś tam grupy i nauczają, a nie przekazują i nie cierpią, tak apostoł Paweł, nie są w nienawiści u wszystkich dla imienia, tylko no, po prostu jedną nogą tu, jedną tam. Nie można Bogu służyć mamonie, czyli nie da się tak po swojemu.
Tak być takim letnim, nie? Albo być gorący, albo zimny.
Tak, czyli żeby być uczniem Chrystusa, Łukasza czternaście, dwadzieścia sześć i trzydzieści trzy. I tutaj oto wam, wam, oto wam dom wasz pusty zostanie. Oto wam, wam piszę dom.
Mhm.
Czyli pusty dom. Czyli tak, Sale Królestwa, Świadki Jehowy, Adwentyści, Zielonoświątkowcy, wszelkie grupy wyznaniowe, Kościoły Mocy, to wszystko się rozpadnie. Dlaczego? Uderzą po mniejszych pasterzy i Chrystus jako jedyny prawdziwy pasterz, nauczyciel chce zebrać. Albowiem powiadam wam, nie ujrzycie mnie dotąd, odtąd, aż powiecie, błogosławiony, szczęśliwy, który przychodzi w imię Immanuela, Mateusz jeden, dwadzieścia trzy, Izajasza siedem, czternaście. Także Jego królestwo jest na wieki, Łukasza jeden, trzydzieści trzy, Chrystusowe. Nie będzie mu, nie będzie oddawał, tylko sprawozdanie oczywiście. Chrystus daje sprawozdanie Jego Ojcu, a Jego Ojciec jest naszym dziadkiem. Bo Chrystus dużo razy mówił, chociaż próbowali przekręcać, to się nie da wszystko przekręcić. I Ducha Prawdy zesłał, i tutaj Jana czternaście, siedemnaście, Duch Prawdy, którego świat przyjąć nie może, bo go nie widzi i nie zna. Wy go znacie, czyli wybrańcy, bo przebywa w was i w was będzie. Nie zostawia sierotami, przyjdę do was. Chrystus mówi, że jestem, jest z nami po zakończeniu kłamstwa, Mateusz dwadzieścia osiem, dwadzieścia, bo końca świata nigdy nie będzie, tylko koniec kłamstwa i głupoty. Czyli tu jest Duch Prawdy i tu powinno też pisać Duch nieświęty, czyli lecz Pocieszyciel, Duch Prawdy, którego Ojciec pośle w imieniu moim. Czyli Chrystus dostał ojcostwo, jako Ojciec posłał tego Ducha. Nauczy was wszystkiego i, i przyjmij, przypomni wam, co wam powiedziałem.
Przypomnij.
Czyli to jest ten Duch Prawdy, a Duch Święty po katolicku, święte obrazki, święta woda, święty papież, święte trupy, bo oni robią świętymi tych Wyszyńskiego teraz będą robić. Jan Paweł, Jan Paweł drugi nie jest święty, nie poszedł do nieba. Jego wybrali konklawę ludzie, a mnie wybrał Chrystus. I każdego wybierze Chrystus, jak ktoś uwierzy, Mateusz sześć sześć, wejdzie do komory, zamknie się, rozmawiał będzie właśnie z Chrystusem, połączy się Duchem Prawdy. Nie Duchem Świętym, bo Duch Prawdy to jest życie, a Duch Kłamstwa to śmierć. Dlatego teraz wy wybieracie i musicie wybrać. Albo jest zimny, albo gorący, albo żyje, albo umiera. Kto czyni nieprawość, niech nadal czyni nieprawość. Kto brudy, niech nadal się brudzi, lecz kto sprawiedliwy, niech nadal czyni sprawiedliwość, a kto święty, niech na, nadal się uświęca. Czyli stawajcie się święty, jak Chrystus jest święty.
Jest w niebie i my mamy się uświęcać, naśladując pierwszy Piotra dwa, dwadzieścia jeden do dwadzieścia pięć, wstępując w jego ślady. Teraz mamy próbę wiary. Chrystus stworzy te nowe miasto Jeruzalem, które zstąpiło z nieba. Jest pośrodku jako baranek.
To na czym będzie polegała ta próba wiary?
Na to, że nasze myślenie, pragnienie ciała się po prostu wypalają, bo jak ktoś żyje w tych cielesnych myśleniach, to umiera, bo myślenie ciała to śmierć, a Chrystus daje nam tego ducha, co Adam stracił. Jana sześć, sześćdziesiąt trzy. On w nas tworzy tego ducha, ale my musimy każdego dnia prosić o ducha prawdy i współpracować z Chrystusem, który jest Ojcem, Królem, Nauczycielem, Zbawicielem i osądził ten świat dwa tysiące lat temu. Przyszedł zbawić, ale ludzie czekają na sądy w niebie, a te sądy się odbyły na ziemi. Dlatego możecie sobie sprawdzić w domu spokojnie kawę i sprawdzajcie, czy to jest w niebie, czy na ziemi. Mateusza piąty rozdział, piąty werset. Cisi posiądą ziemię. Bóg zniszczy tych, co niszczą ziemię. Objawienie jedenaście, osiemnaście. dwudziesty rozdział, czwarty werset. Sądy, tak? I teraz znamię bestii i objawienie trzy dziesięć, próba wiary, trzynasty rozdział, znamię bestii, nikt nie będzie mógł kupować, sprzedawać znamię bestii, szypawki, śmierć cawki, wiadomo o co chodzi. Chrystus ma prawo. Godzina sądu, czternaście, objawienie czternaście siedem, Jakuba, drugi rozdział od pięć do trzynastu, kto bez miłosierdzia będzie sądzony, jak nie będzie miał miłosierdzia, bo miłosierdzie góruje nad sądem, to litera prawa zabija. Drugi, drugi Koryntian, trzeci rozdział od sześć do osiemnastu, ale dopiero prawda połączona z, z prawdą, z miłością Chrystusa. I to jest cierpienie dla prawdy. I sąd Boży się da, zaczął do mojej rodziny, apostoł Piotr napisał. I Chrystus tu Jana dwanaście trzydzieści jeden, że teraz odbywa się sąd nad tym światem. Hebrajczyków trzy sześć, my jesteśmy domem Bożym, czyli Dzieje Apostolskie siedemnaście dwadzieścia cztery, Bóg nie mieszka w świątyniach ręką zbudowanych. I tutaj Hebrajczyków dziesięć trzydzieści osiem, sprawiedliwy z wiary żyć będzie, czyli poprzez wiarę możemy się usprawiedliwić. Drugi Piotra dwa pięć, nie wiem, musicie zobaczyć. Efezjan cztery pięć jeden, wiara, trzynaście, aż dojdziemy do jedności wiary, doskonałości Syna Bożego, czyli Chrystus dał nam synostwo, jesteśmy synami Bożymi. I Hebrajczyków jedenasty rozdział jeden do czterdzieści, wiara i ci prawdziwi ojcowie wiary, co naprawdę poszli i szli za wiarą i cierpieli. Abraham dwadzieścia pięć lat czekał na Izaaka i miał różne przejścia, tak? I tutaj Dzieje Apostolskie siedemnaście trzydzieści jeden, że Czas niewiedzy się skończył i teraz Chrystus sądzi. Przez, przez, on przez Chrystusa był sądzony świat, przez apostoła Pawła, teraz przez Bogdana, bo Koryntian, pierwszy Koryntian, szósty rozdział, drugi, trzeci werset. Tutaj. Pierwszy Koryntian, szósty rozdział, drugi, trzeci werset. Mamy prawo sądu, nawet upadłych aniołów możemy sądzić. Czyli tutaj jak sami się osądzimy, pierwszy Koryntian jedenaście, dwadzieścia dwa do trzydzieści, nie będziemy sądzeni ze światem. Jana trzy, trzeci rozdział od osiemnastu do dwudziestu jeden. Jak ktoś no, się nie boi światłości, czyli prawdy, to nie będzie sądzony, bo Chrystus jest światłością i Chrystus jako sędzia nie będzie syna sobie sądził, czy córki, bo on jest posłuszny syn czy córka, nie? Jak ktoś ma na sumieniu, to Rzymian drugi rozdział i każdy, najpierw tam Żyda czy Greka, nie? I sąd się zaczyna, no Żydzi, Izraelici prawdziwi teraz się bronią. Mateusza od siódmy rozdział jeden do pięciu, nie sądźcie, nie byście nie byli sądzeni i bańkę z oka wyjmujemy. Czy jakim ja sądzę, sądzę, sądziłem sądem, na mnie to spadało. Jana osiem, szesnaście, tak? piętnaście. I Jana siedem, osiemnaście chyba. Drugi Koryntian pięć, dziesięć, Trybunał Chrystusa Króla. Czyli ja jestem przewodniczącym sądu Chrystusa Króla, bo on przyszedł i przeze mnie osądził ten świat. Oczywiście ja nie chciałem sądzić, jest to przykro mi z tego powodu, ale kto przyjmie prawo na sercu Chrystusa, Hebrajczyk osiem dziesięć, no to jest nieśmiertelny, bo Chrystus Judasza nie uśmiercił, żadnego nie uśmierci, dlatego wołamy. Jeden jest sędzia Bóg Chrystus Wszechmogący, powołujemy się na prawo Boga Wszechmogącego. To są paragrafy, nie, to są oryginalne wersety, rozdziały. A oni wszystko porobili, kodeksy karne, jakieś dzienniki ustaw, podszyli się konstytucję i łamią te swoje prawa, które stworzyli, nawet konstytucję złamali. I sąd się odbywa i królestwo przychodzi jak dawniej w Edenie i my im życzymy wszystkim tym sędziom, urzędnikom, instytucjom policji, administracji sądów w Polsce na świecie, by przyjęli Królestwo Chrystusa w Jego prawdzie miłości, nie łamali prawa Bożego, które nie jest uciążliwe. Także to działa ta karteczka w internecie i rozdajemy i błogosławimy i policję, i świadków Jehowy, i księży, i biskupów, papieży. Papieży macie dwóch. No, także my nie jesteśmy papieżami, jesteśmy aniołami, synami i córkami. Drugi Koryntian, szósty rozdział od jeden do osiemnastu, bo w Chrystus się przechodzi duchem prawdy i ma zrodzonych synów i córki. I daje nam tytuły nie te ze świata. Biskup jest słowo ze świata, tak? Świeckie słowo. Tam powinno napisać król. Pierwszy Tymoteusza, trzeci rozdział od jeden do sześciu. No telewizja kłamie, bo nie chce prawdy przyjąć. Jesteśmy, sprawdzaliśmy telewizję, że to tak nie działa, że nie chcą prawdy na ten czas przyjąć. I oni kiedyś pękną. Będą głosić. Wszystko ma swój czas, wszystko dojrzeje, wszystko wyjdzie na jaw. Jest jedna wiara. Telewizja, tutaj Radio Maryja też, wiadomo, komu służy.
Nie wierzy, że Chrystus nas wybrał w drugim przyjściu. Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia osiem przyszedł i wybiera Polskę, wszczepił Rzymian jedenasty rozdział. Jesteśmy uczniami Chrystusa, nie uczniami Kościoła katolickiego. Bo jak dzwoniliśmy do Radia M, to <laughs> ja jestem uczniem Chrystusa, a ksiądz jest uczniem Watykanu. Także ksiądz nawróć się z Radia M. Błogosławimy i żyjcie w raju na ziemi. Bądźcie aniołami. Mateusz dwadzieścia cztery trzydzieści jeden. Błogosławimy.
Błogosławimy.